Z małym poślizgiem, ale jesteśmy z pierwszą audycją olimpijską na kanale Kropelka Emocji. Ja się nazywam Radosław Kępys. No i mam nadzieję tutaj na czas Igrzysk Olimpijskich troszkę sobie na kanale Mateusza Ropla pogadać, poanalizować to, co się będzie działo na czas tych dwóch tygodni, w czasie których będziemy się cieszyć olimpijską rywalizacją. Mam nadzieję, że tylko olimpijską rywalizacją, że niczym innym, no ale niestety zacznę sobie od tego najbardziej przykrego tematu. COVID-19, to co jest plagą sportu w ostatnich miesiącach, a już nawet można to liczyć w latach, niestety przekłada się też na rywalizację olimpijską. No i cóż, jest parę dyscyplin, które naprawdę zostały dotknięte wieloma przypadkami dodatnich testów olimpijczyków. Tutaj na pewno najbardziej dotknięta jest kombinacja norweska. Sytuacja, gdzie czwórka z siódemki Pucharu Świata w danej konkurencji jest wyłączona z rywalizacji, powoduje totalną zmianę układu sił. Jarl Magnus Riiber, Christian Ilves, Erik Frenzel, Terence Weber nie wystartują na skoczni normalnej, połączonej oczywiście z biegiem na 10 km. Ta rywalizacja już za kilka dni, ale bez faworytów. No w tym wypadku od razu zmienia się po prostu cała rywalizacja, całe podejście do rywalizacji. Znowu nie będzie sprawiedliwości, bo po prostu faworyci zostali wyeliminowani. Kto zdobędzie medal, trudno powiedzieć. Oczywiście są inni faworyci, no ale od razu będzie to wyglądało inaczej i wyniki też pewnie mogą być loteryjne. To jest naprawdę spory problem.
No ale cóż, tak to wygląda. Kombinacja norweska. Skoki. Skoki też nie są wolne od przypadków koronawirusa, no ale wygląda to trochę inaczej. Mianowicie Daniel Andre Tande i Johan Andre Forfang, dwóch Norwegów, ich nie będzie na skoczni normalnej. Na pewno nie będzie ich w zawodach mixtów, drużyn mieszanych, no ale mają wrócić przypuszczalnie na rywalizację na skoczni dużej. No z drugiej strony też nie wiadomo, w jakiej formie po koronawirusie będą, więc ciężko powiedzieć, jak ta rywalizacja w ich przypadku będzie wyglądała. No i Marita Kramer, to jest jeden z najbardziej smutnych przypadków tych igrzysk, bo Marita Kramer na poprzednich mistrzostwach świata nie mogła startować z powodu kontuzji, teraz nie może startować z powodu dodatniego testu. No a w przypadku kobiet niestety jest to spory problem, bo one już nie mają rywalizacji na skoczni dużej. One rywalizują w sumie tutaj 2 dni tak naprawdę. Jutro mają konkurs indywidualny, no i później 2 dni później, bodajże w poniedziałek, jeśli się nie mylę, mają zawody mikstowe, zawody drużyn mieszanych i na tym rywalizacja kobiet na skoczni narciarskiej się kończy, więc nawet gdyby Marita Kramer wyzdrowiała, no to już na tych igrzyskach wystartować nie będzie mogła. A jest to na pewno jedna z faworytek do medalu i szkoda, że to się tak w jej wypadku potoczyło. Biegi narciarskie. Tutaj wypisałem sobie trzy przypadki norweskie. Heidi Weng, Anne Kjersti Kalva i Simen Hegstad Kruger. Pierwsze i trzecie nazwisko głównie jest takie znane, takie medialne i faktycznie Weng i Kruger mogliby powalczyć o medale, no ale też tego nie zrobią, zostały poczynione w kadrze norweskiej odpowiednie zastępstwa. No ale na szczęście akurat biegi narciarskie są dyscypliną, która tutaj nie ucierpiała aż tak bardzo z powodu przypadków koronawirusa. Ta rywalizacja będzie w miarę równa. No tutaj na pierwszy rzut oka, pierwszą myśl się przytacza mi przypadek zobaczony parę dni temu w mediach społecznościowych na temat Teresy Johaug, która aż tak bardzo bała się zakażenia koronawirusem, że tuż przed wylotem na igrzyska to ze swoim chłopakiem albo nie spotykała się w ogóle, albo miała od niego żądać ważnego testu na COVID, oczywiście negatywnego. No cóż, tutaj pewne szaleństwo oczywiście covidowe no, dotyka wszystkich i sportowcy choćby pod kątem właśnie psychologicznym mają bardzo trudną sytuację. No i tu przechodzimy dość płynnie do polskich przypadków, no bo jest nam smutno. 2 dni temu byliśmy jeszcze w euforii, gdy usłyszeliśmy, że dodatnia wcześniej pod kątem testu na COVID Natalia Maliszewska wreszcie miała wynik negatywny. Mieliśmy nadzieję, że wczoraj, czyli w czwartek, będzie drugi test negatywny i Natalia wyjdzie z wioski, z izolacji. Wróci do wioski, no niestety nic takiego się nie stało. Pierwszy test pozytywny, drugi test dzisiaj też pozytywny i już jest pewne, że 4 lata pracy na razie nie będą zwieńczone żadnym dobrym występem czy medalem olimpijskim, bo Natalia na 500 metrów nie wystartuje. Jest jeszcze szansa na 1000 metrów, no ale to troszkę potrwa, zanim się dowiemy, czy to się uda, czy w ogóle do tego czasu Natalia wyjdzie z izolacji, będzie w dobrej formie i wystartuje, a nawet jeśli wystartuje, no to wiadomo, że nic jej nie zastąpi treningów na torze i nawet jeśli ona na tej swojej izolacji, tym swoim odosobnieniu sobie jakoś ćwiczy, jakoś podtrzymuje ten wysiłek organizmu, to na torze i tak będzie potem trudno. Natalia Czerwonka, Magdalena Czyszczoń, Marek Kania też byli pozytywni. Tam się trochę to zmienia. Już pewne przypadki są na szczęście, tak się wydaje, wyleczone, no ale to też jeszcze się będzie rozwijać. Miejmy nadzieję, że w polskiej ekipie tych przypadków już więcej nie będzie, chociaż no, przy całym tym szaleństwie to bardzo trudno oczekiwać, że faktycznie tak się stanie. No ale trzeba żyć w dobrej nadziei, że nasi będą mogli jak najbardziej czynnie walczyć o jak najlepsze dobre olimpijskie wyniki. No dobrze, temat koronawirusowy na pewno jeszcze tutaj w naszych audycjach cyklicznych się pojawi, bo on będzie z nami, podejrzewam, przez całe igrzyska i to jest bolesne, no ale cóż, trzeba żyć w takiej rzeczywistości, nic na to nie poradzimy. Przejdźmy do aspektów czysto sportowych. Zacznijmy sobie od treningów. Treningi polskich skoczków, czyli to, co nas interesuje, przyniosły nam duży wzrost dobrych nastrojów. Dobrych nastrojów przede wszystkim w wypadku Kamila Stocha. Wypisałem sobie tutaj miejsca wszystkie naszych reprezentantów. No i oczywiście najlepiej wypada Kamil Stoch, który w pierwszym treningu był drugi. W pierwszym treningu wczoraj, pierwsze 3 treningi odbyły się wczoraj, te oznaczone liczbami od 4 do 6 odbyły się dzisiaj.
A DNS, jeszcze tak wyjaśniając trochę legendę, no to oczywiście jest przypadek, kiedy zawodnik już nie startował. Kamil dzisiaj wygrał czwarty, czyli pierwszy dzisiejszy trening, potem dwa kolejne odpuścił. I nawet jutro w serii próbnej przed kwalifikacjami, która też się odbędzie tam bodajże godzinę, czy tam półtorej godziny wcześniej, też Kamil na pewno nie wystartuje, bo po prostu będzie oszczędzany też na kwalifikacje, żeby tam oddać jak najlepszy skok, aczkolwiek tutaj ciekawostka, z rywalizacji odpadnie tylko 3 skoczków, bo na liście startowej 53 tylko, więc tutaj nie będzie problemów zapewne z kwalifikacjami. Piotr Żyła, też forma stabilna, 2 siódme miejsca, 1 dziewiąte. Piotrek to jest taki skoczek, który może nagle nic tego nizowego złapać formę i zrobić coś bardzo, bardzo dobrego. Tutaj bym nie skreślał, tym bardziej, że przecież mamy do czynienia z wielokrotnym medalistą różnych dużych imprez i Piotrek jakoś na te duże imprezy przecież umie się zmobilizować. Dawid Kubacki, on jest bardzo nierówny. Tutaj widzimy szóste miejsce wczoraj na ostatnim treningu, ale na przykład 49. dzisiaj na pierwszym treningu, na pierwszym skoku, więc naprawdę w przypadku Dawida te skoki są raz lepsze, raz gorsze. Tak samo przecież było w prologu w Willingen super, a potem dwa kolejne dni były raczej słabe. No i ta czwarta postać, Stefan Hula ostatecznie. Wydawało się, że Paweł Wąsek jadąc tutaj do Pekinu stoi na wyższej pozycji niż Stefan Hula, no, którego chyba 2-3 miesiące temu jeszcze nawet byśmy w kadrze olimpijskiej nie widzieli. Ale wyszedł tak sezon, ten sezon, który jest w wykonaniu naszych skoczków słaby. Wyszedł tak, no, że po prostu Stefan się załapał. Nasz najbardziej doświadczony skoczek jest w tej olimpijskiej kadrze i będzie nas jutro reprezentował w kwalifikacjach, ale też trzeba przyznać, że te treningi w jego wykonaniu są równe. W okolicach 30 miejsca, 25 powiedzmy, więc to podejrzewam będzie taka sytuacja, że duża szansa na 30, no ale nic raczej ponad. No i Paweł Wąsek. Paweł Wąsek, który będzie się gdzieś tam szykował, przygotowywał do skoczni dużej. No bo oczywiście tutaj trzeba adnotację sobie małą poczynić. Na skoczni dużej obrońca tytułu Kamil Stoch, jako że jest Polakiem, no to my mamy 5 miejsc startowych, więc tutaj wszyscy nasi reprezentanci zostaną po prostu Dopuszczeni do kwalifikacji i miejmy nadzieję później do konkursu. On się musi zregenerować, musi się lepiej nastawić, ale też no mam nadzieję, że ta większa skocznia mu będzie bardziej po prostu pasowała. No i też oczywiście musimy patrzeć w kontekście drużynówki na dużą skocznię, no bo tam nie powiedziane jest, że to Stefan Hula będzie czwartym do drużyny, bo właśnie na przykład Paweł Wąsek może mieć większe szanse, ale to wszystko właśnie się będzie już rozgrywać w przyszłym tygodniu, gdy faktycznie skoczkowie się przeniosą na tę dużą skocznię. Zacznie się wszystko treningami, potem tradycyjnie kwalifikacje i konkurs, który odbędzie się nie tak jak w tym tygodniu w niedzielę, ale w sobotę. O tym będzie jeszcze sporo. Co jeszcze mogę powiedzieć tu bez dodatkowego slajdu, bez dodatkowej prezentacji, bo to, co się zaczęło już w Pekinie przed ceremonią otwarcia, to jest turniej drużyn mieszanych w curlingu, turniej hokeja kobiet, no i wczoraj miały też miejsce kwalifikacje narciarstwa dowolnego, muldy kobiet i mężczyzn. No, chciałbym trochę do curlingu kilka słów, bo naprawdę fajny jest ten turniej drużyn mieszanych, bardzo dynamiczny. Mecz składa się z 8 endów, szybko to idzie i naprawdę można pooglądać kawał dobrego grania. Na razie rewelacją turnieju są Włosi, którzy bez porażki idą przez turniej. Wygrali cztery mecze. No i to jest duża, duża niespodzianka. Natomiast inni faworyci, Kanadyjczycy, Szwajcarzy, mają swoje potknięcia, więc tu ten turniej też jeszcze będzie miał parę ciekawych zwrotów akcji. Dotychczas rozegrano 6 sesji, do rozegrania sesji jest 13. No i potem z tabeli 4 najlepsze drużyny zmierzą się ze sobą w półfinałach. No dobrze, ale o tych konkurencjach, tych dyscyplinach trochę mniej dla nas ważnych my będziemy sobie mówić wtedy, kiedy jeszcze medalowe rozstrzygnięcia zaczną zapadać, ale to już za parę dni. No właśnie, kolejna nasza audycja będzie miała miejsce prawdopodobnie tak, w niedzielę po konkursie skoków już i tam też pewnie sporo miejsca poświęcę skoczkom i temu konkursowi, ale właśnie do niedzieli chciałem przeanalizować program zawodów, który mam tu przygotowany. Jutro mamy finały już pierwsze, czyli pierwsze rozstrzygnięcia medalowe. Zacznie się wszystko biegami narciarskimi, skiatlon kobiet, bieg łączony 2 razy 7,5 kilometra.
U nas na starcie Izabela Marcisz i Magdalena Kobielusz. No, nie liczymy na jakiś specjalnie wystrzałowy wynik, ale miejmy nadzieję, że Polki chociaż powalczą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Potem już wspomniana przeze mnie konkurencja 3000 metrów kobiet. Finał w łyżwiarstwie szybkim. Natomiast tutaj bez Polski. Podobnie bez Polski o 10 w sztafecie mieszanej biatlonowej, ale tam będzie naprawdę, naprawdę ciekawa walka i tu już tą dyscyplinę w ogóle całą polecam. O biatlonie na pewno w tych naszych programach będzie dużo, ale naprawdę jutro warto, warto zobaczyć, bo Norwegowie, Francuzi, Szwedzi, Niemcy, tam walka o medale będzie bardzo, bardzo zacięta i myślę, że możemy zobaczyć naprawdę dużo emocji. To jest taka rzecz. Później mamy na pewno jeszcze finał wspomniany już skoków narciarskich kobiet, konkurs na skoczni normalnej. Kinga Rajda i Nicole Konderla będą reprezentowały Polskę, ale tutaj też na dobre wyniki nie ma co liczyć. Umówmy się, Polki na treningach skakały, co tu dużo mówić, słabo i na pewno nie nawiążą do jakichś super, super wyników. No i jeszcze dwa finały pod koniec dnia, narciarstwo dowolne, jazda po muldach mężczyzn. Finał tu składa się z trzech przejazdów, wszystko zakończy się ostatnim o 13:40. No i jeszcze short track, sztafeta mieszana. Akurat jeśli chodzi o to, no to będziemy mieli reprezentację Polski w tej konkurencji, no ale właśnie też bez Natalii Maliszewskiej już wspomnianej, więc tutaj ciężko będzie jakiś fajny wynik. No wcześniej te nieszczęsne 500 metrów kobiet, gdzie będzie nas reprezentować Patrycja Maliszewska, siostra Natalii. I tak to wygląda. No i to jest sobota. Teraz niedziela. Niedziela to tutaj głównie mamy do czynienia z finałem skoków. No i tak faktycznie na tym będziemy głównie skupiać swoją uwagę. 12:00 pierwsza seria konkursu mężczyzn na skoczni normalnej, 13:00 seria druga. Też będzie dość ciekawie. No i miejmy nadzieję, że z polskimi akcentami, że naprawdę będziemy mogli tutaj się emocjonować dobrymi skokami naszych i być może te treningi to nie był tylko przypadek i naprawdę nasi będą potrafili powalczyć o medale. Ponadto finał snowboardu slopestyle kobiet, ale późną nocą, po godzinie 3 polskiego czasu. Później mamy bieg łączony mężczyzn, czyli znowu biegi narciarskie o 8, 5000 metrów mężczyzn, panczeniści o godzinie 9:30, ale też tutaj bez Polaków. No i jeszcze będziemy mieli finał mult kobiet, czyli to co dzień wcześniej, czyli jutro będą mieli mężczyźni, to pojutrze to samo u kobiet. No i jeszcze o jednym nie powiedziałem, jedynki mężczyzn saneczkarskie w niedzielę też takie rozstrzygnięcia zapadną. Tutaj Mateusz Sochowicz, nasz reprezentant, natomiast cóż, Mateusz Sochowicz wraca po bardzo poważnej kontuzji, notabene uzyskanej na torze olimpijskim w Pekinie, gdzie no nieomal jego zderzenie się z bramką, którą zapomnieli opuścić włodarze toru, czy osoby za to odpowiedzialne na torze, no niemal skończyło się kalectwem. Przez kilka miesięcy polski saneczkarz dochodził do formy, udało mu się na igrzyska wrócić. No ale tutaj po treningach już wiemy, że to będzie walka o pozycję w top 20 jedynie. Tutaj w swojej grupie kilka dni temu, kiedy Mateusz rywalizował, był około 12 gdzieś miejsca na 17 rywalizujących, natomiast jak już doszło do ogólnych treningów, no to faktycznie około 20-22 miejsca tutaj się to toczyło. Także trzeba sobie jasno powiedzieć, że bez szans medalowych w tej konkurencji. No i tak to będzie wyglądało. Pierwsze finały, powoli się będzie rozkręcać nam rywalizacja. I my właśnie po już poniedzielnych zawodach zrobimy sobie kolejny program. Ja będę do Państwa mówił po raz kolejny. Znowu sobie przeanalizujemy to, co się stało w 2 dni i to, co się będzie dopiero działo, a już w tym pierwszym pełnym tygodniu igrzysk naprawdę, naprawdę będzie co oglądać. No ale o tym wszystkim później. Mam nadzieję, że się Państwu dzisiejsza audycja podobała. Bardzo proszę o uwagi w komentarzach, łapki w górę, subskrypcje, to wszystko. I dzięki temu też będziecie na pewno na bieżąco śledzić to, co będzie wrzucane w trakcie Igrzysk Olimpijskich, a na pewno będzie tego sporo. Tak sobie myślę, że na pewno około 4-5 programów takich właśnie podsumowujących wydarzenia w czasie Igrzysk Olimpijskich na kanale Kropelka Emocji się ukaże. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Radosław Kępys i do usłyszenia już w niedzielę.